Matma za szybką, zadanie jeden osiemdziesiąt siedem. Sprawdź, czy suma trzech kolejnych liczb całkowitych może być równa. No i mamy podane trzy różne e, liczby. E, no to zapiszmy sobie najpierw e, trzy kolejne liczby całkowite. No to niech naszą liczbą całkowitą będzie na przykład n. To jest pierwsza liczba. Druga to będzie n plus jeden i trzecia będzie n plus dwa. I teraz mamy sprawdzić, czy suma tych trzech kolejnych. No to sumujemy tą y, sumę. Mamy n plus n plus jeden plus n plus dwa i to jest trzy n plus trzy. Jak sobie trójeczki wyciągniemy przed nawias, to mamy n plus jeden. No i mamy, widzimy, że mamy liczbę, która jest podzielna przez trzy, bo tu mamy iloczyn. No i teraz trzeba sprawdzić dla podpunktu A mamy trzysta dwadzieścia pięć, czy ta liczba jest podzielna przez trzy. Jak to pamiętamy cechę podzielności przez trzy, suma cyfr tych liczb musi być podzielna przez trzy. No to sprawdzamy. trzy plus dwa plus pięć to jest pięć plus pięć to jest dziesięć i ona nie jest podzielna przez trzy. Czyli dla podpunktu A mamy odpowiedź nie. Podpunkt B mamy liczbę dwieście siedemdziesiąt trzy, no i sprawdzamy. dwa plus siedem plus trzy to mamy dwanaście, no i to wiemy, że jest podzielne bez reszty na trzy, bo to nam daje cztery, czyli tutaj mamy odpowiedź tak. dwieście siedemdziesiąt trzy jest podzielna przez sumę tych trzech kolejnych liczb całkowitych. No i odpowiedź podpunkt C, mamy czterysta dwadzieścia i znowu sprawdzamy cechę podzielności przez trzy bez reszty, czyli mamy cztery plus dwa plus zero to jest sześć. sześć jest oczywiście bez reszty podzielne przez trzy, bo to jest dwa, więc też mamy odpowiedź tak, czyli mamy tak, tak i nie. No i to wszystko. Dzięki.